Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie e, dzisiaj w Święto Trzech Króli. Na rynku hurtowym w Broniszach jest stosunkowo pusto. I jak mówią mi sprzedający, tutaj przed Państwem jabłka oczywiście producentów. No, ten jeden wolny dzień znacząco popsuł, zachwiał handel, jak, jak, jak mówią. Ci duży hurto, hurtownicy, którzy tutaj właśnie w tym miejscu się ładują, jutro nie przyjadą, a zasadniczo w czwartek często jest tego towaru najwięcej, ale i najwięcej dużych hurtowych odbiorców, którzy jutro nie przyjadą i się nie zaopatrzą, więc yy, można tak powiedzieć, że ten tydzień jest poniekąd rozbity. No i przed nami jabłka. Yy, drobne lobo, dwadzieścia złotych. Tutaj mamy ładnego, wybarwionego Cortlanda. Yy, w przypadku sprzedaży na klatki, po sztuce, no to pięćdziesiąt złotych. Wiadomo, przy większych ilościach te ceny, te ceny spadają. Taki słabiej wybarwiony czterdzieści pięć. Alwa. Ładnie wybarwiona, ale kalibry przeciętne koło siedmiu, może trochę ponad siedem, realnie dwadzieścia pięć złotych. Tak samo w przypadku Rubina. Drobniejszy dwadzieścia, grubszy dwadzieścia pięć. Rubin ładny, ładny kolor, ale to, pamiętajmy, są ceny dzisiaj przy mniejszych ilościach. Konferencja. Nie ma pośredników z konferencją z zachodu Europy, ale cena jest w przypadku gruszki w ogóle jest bardziej stabilna, zarówno w ubiegłym, jak i w tym sezonie. I nadal taka gruszka najgrubsza kosztuje około sześćdziesiąt złotych za dwadzieścia kilogramów. To jest trzy złote. Ten Cortland troszkę słabiej wybarwiony, też czterdzieści złotych i Empire ostał się Empire drobniejszy. Cena wywoławcza u tego rolnika, sadownika to czterdzieści złotych. Gruby się sprzedał po pięćdziesiąt, po pięćdziesiąt pięć, ale to w sprzedaży na klatki. Lukasówka nieco tańsza, pięćdziesiąt złotych cena wywoławcza i też dużych ilości się nie sprzedaje. Natomiast panowie producenci, którzy stoją tu i tu, mówią, że jak na tak słaby dzień, przy tak małej ilości kupujących, to sprzedali bardzo dużo jabłek, bo jeden z nich sto czterdzieści, drugi sto sześćdziesiąt klatek, więc to jako na sprzedaż w ciągu jednego dnia, no to są rzeczywiście niezłe ilości. U drugiego pana mamy Retiona Prince'a, Ligola i Jona Goreta. Jak sam uczciwie przyznaje, mówi o nim taki lepszy średniak. Jabłka, szczególnie w przypadku Prince'a, bardzo ładnie wybarwione. W tej chwili No ogólnie cena przy większych hurtowych, e, hurtowej sprzedaży, to tak zwanego hurtu, się nie zmienia i takie jabłuszka to są realnie piętnaście, piętnaście złotych, to jest realna cena e, transakcyjna właśnie za takie, takie jabłko średnie. Jabłko typowo drobne, niestety z powodu braku e, dystrybucji i zbytu do masowej konsumpcji, czyli szkół i tak dalej, szpitali, no niestety e, z jabłkiem typowo drobnym nie ma po co w tej chwili na rynek przyjeżdżać. Pamiętajmy, że przyjeżdżając na rynek hurtowy, obecnie musimy się uzbroić w cierpliwość, bo sprzedaż całego auta to często doba albo dwie. Dlatego w tym sezonie wielu sadowników zupełnie zrezygnowało ze sprzedaży hurtowej i woli sprzedawać jabłka, przygotowywać je do sprzedaży na miejscu, na eksport, bądź kierować do grup producenckich i prywatnych eksporterów. Jesteśmy u sprzedającego producenta z okolic Grójca.
Dokładnie.
I jak sam przyznaje, ma w tej chwili jabłka od odmiany najbardziej poszukiwane na rynku. Cortlanda, takiego jak widzicie, ceni pięćdziesiąt złotych i z tej ceny schodzić nie zamierza. E, tak samo w przypadku odmiany Empire, e, czterdzieści pięć złotych, e, taki sort siedem, osiem i pół, w zasadzie no troszeczkę te kalibry wymieszane, ale odmiana e, jednak najbardziej poszukiwana nadal. No i ostał się jeden boskop. Jeden boskop, też pięćdziesiąt złotych, takie jabłka jak widzicie. E, po świętach popyt na boskopa nieco spadł, ale, ale również, e, jak sam opowiada, no po klatce, po klatce powoli się i ta odmiana sprzedaje.